Okej. To dzisiaj wybrałam sobie temat ubezpieczeń. Ja powiem w ten sposób. Ubezpieczenia mamy różne. Ja bardziej chciałabym się zająć w tym momencie tematem ubezpieczeń na życie. Przede wszystkim o to chodzi, bo tutaj podchodzi pod siebie bardzo dużo ciekawych spraw do przedyskutowania. Pierwsza sprawa. Nieetyczne praktyki rynkowe. Czyli na przykład wybieramy sobie różne ubezpieczenia, mamy szereg ubezpieczeń czy w banku, czy w instytucji ubezpieczeniowej i mówimy, że na przykład chcemy takie, a inne ubezpieczenia, a nie chcemy ubezpieczenia na życie. Może już mamy, może nie chcemy. I jesteśmy do, zmuszeni do tego, żeby to ubezpieczenie i tak było nawet za kilka złotych, natomiast no, jest dość bardzo wysokie to ubezpieczenie, jakby ktoś, że tak powiem, odpadł w przedbiegach. I to jest niebezpieczeństwo. Moim zdaniem nie powinno być czegoś takiego. Jeśli człowiek chce takie ubezpieczenie, to odhacza w rubrykach, że chce to ubezpieczenie i tyle. Jeśli nie chce, to żadna instytucja, żadna firma, nikt nie ma prawa narzucać temu człowiekowi, że, żeby to miał. Na przykład ja chcę dwa ubezpieczenia, a tu nagle pojawia mi się, że i tak muszę wybrać ubezpieczenie na życie. Przepraszam, ale ja nie chcę. Ja nie chcę i tyle. Na przykład chcę ubezpieczenie na życie, ale nie chcę trzech innych. A są zaznaczone, że jak ja wezmę to jedno, to dwa inne też muszę. To jest, to są nieetyczne praktyki rynkowe, przepraszam bardzo. Żeby w banku też to widziałam niestety. To jest zmuszanie po prostu człowieka do a, wybierania czegoś, czego nie chce. To powinno być do, na zasadzie wolna wola, a nie przymus. Bo to jest przymus. A, i to trzeba byłoby zmienić. Inna sprawa, jeśli jeszcze chodzi o ubezpieczenia na życie. Jak już się człowiek zdecyduje na ubezpieczenie na życie, nawet jakby to było za złotówkę, za pięć złotych, za dziesięć, bardzo tanio ubezpieczenie na życie, to nie powinno być coś takiego, że w ubezpieczeniu pisze, że po śmierci czy po chorobie ktoś umiera i pieniądze trafiają do rodziny. Nie. Że pieniądze dostaje na przykład bank po śmierci kogoś. Nie. Bo przez to, że coś takiego jest, mamy wzrost przestępczości w kraju i ogólnie międzynarodowo, bo ludzie ludzi zabijają dla ubezpieczeń. Ja to mówię a, publicznie, bez żadnych oporów, bo tak po prostu jest. Cała masa ludzi ginie właśnie przez to, że komuś dzieje się krzywda, rodzina ma wpisane w ubezpieczeniu, dostaje pieniądze. Ktoś ginie, bank dostaje, albo ktoś inny dostaje pieniądze. Na zasadzie albo ludzie Napada na banki co tylko, bo ktoś zmarł, bo są takie wielkie pieniądze za taką małą stawkę miesięcznie i to trzeba byłoby zmienić. W jaki sposób? Przede wszystkim w taki sposób, że ubezpieczenie na życie pokrywa tylko i wyłącznie koszty pogrzebu, jeśli ktoś umiera. Natomiast jeśli chodzi o inne sprawy, no to koszty leczenia i tak dalej. Aha. Bandaże, leki, a nie na zasadzie dostajesz kas- kasę, hulaj dusza, piekła nie ma. Idą sobie na imprezki, inne cuda się dzieją za te pieniądze. No nie, to powinno być na konkretny cel. I tak jak mówię, zmuszanie go do kogoś do takich ubezpieczeń, to jest do brania takich ubezpieczeń, to jest po prostu przymus. Przymus nie jest legalny. Dobra wola, czy ktoś chce, czy nie. I jak mówię, um, ubezpieczenie powinno pokrywać koszty pogrzebu i wszystko związane z pogrzebem, bądź z wypadkiem i z kuracją, z rehabilitacją tego człowieka. I to nie rodzina dookoła, to nie ludzie dookoła, to nie bank, to nie instytucja, tylko tylko i wyłącznie ta osoba poszkodowana powinna dostać te pieniądze i to powinno się w regulaminach i wszędzie, gdzie się da, zmienić. I to natychmiast. Chyba że chcecie, żeby wszyscy ludzie nagle wyginęli i mieli wypadki na drogach, a tak się dzieje. Albo są zostawiani, tak jak ja byłam zostawiona, w, jak dostałam kowida i z tego sama wyszłam, że z wszystkich ludzi dookoła każdy się cieszył, nie? I od razu pewnie z torbami naszykowani, co będzie jak kojfnie. To jest taki mój slang, jak przejdzie na drugą stronę. No. Mhm. Czy umrze. Więc um, kwestia tych ubezpieczeń jest dyskusyjna, natomiast myślę, że ten temat powinien być podjęty publicznie i to, co przed chwilą powiedziałam, może uratować bardzo dużo ludzi przed śmiercią. I to jeszcze um, <laughs> niejednokrotnie e, nawet upozorowaną, no może nie upozorowaną, ale w pewien sposób, no, inni ludzie mogą oczekiwać, że przejdziesz na drugą stronę. I to szybciej niż natura przewiduje. Także, drodzy Państwo, nieetyczne praktyki rynkowe, czyli zmuszanie ludzi do wykupywania ubezpieczeń, których nie chcą, bo są na liście, chcą jedno, a są dwa czy trzy zaznaczone, chcą nadal jedno i nie to, co jest z automatu zaznaczone. To jest głównie w bankowych formularzach. W firmach ubezpieczeniowych i w innych firmach też to się znajduje. To powinno by zniknąć. Człowiek ma wolny wybór, że tak powiem. Jeśli chodzi też, to się pojawiło u operatorów komunikacyjnych, telekomunikacyjnych, na przykład jest telewizja, jest internet, są jakieś inne usługi. Jest przymus, że człowiek musi mieć to czy tamto. Ja na przykład nie oglądam w ogóle telewizji. Ja nie robię sobie jaj.
Ja jak coś, to korzystam tylko z internetu i tylko tyle potrzebuję, nawet momentami to nawet tego bym nie potrzebowała, tylko od czasu do czasu. Nie oglądam telewizji. Sporo ludzi nie ogląda, a jest zmuszanych w abonamentach, żeby opłacać abonament telewizyjny, kiedy nie oglądają tej telewizji. Ja na przykład mam stare rupiecie w mieszkaniu, jakieś stare telewizory, czy tam jeden, czy coś takiego. Na zasadzie to nawet nie jest moje. Po prostu. Zostawione odłogiem i to nie jest moje. Ja nie oglądam telewizji, tylko opcjonalnie korzystam z internetu. To, że ktoś ma coś w mieszkaniu, to nie znaczy wcale, że z tego korzysta. Ludzie. To nie jest normalne, to jest domniemanie. Domniemanie jest domniemaniem. Gdzie mnie widzicie? W telewizji, czy widzicie mnie w internecie? Myślę, że w internecie. No to już wiecie, z czego korzystam. Tylko i wyłącznie internet, nic poza tym. Ja nie oglądam telewizji, wolę sobie wybierać programy, czy filmy, czy coś innego, sama sobie obejrzeć i tyle. No, także ubezpieczenia i nieetyczne praktyki rynkowe. Nie powinno być zmuszania ludzi do brań, do posiadania na przykład czy telewizji, czy radio, czy to, czy tamto, czy cztery opcje wszystkie. Skoro nie chce tej telewizji, skoro nie chce tego, wybiera jedną i chce jedną, a nie zmuszanie do dwóch, trzech, czterech opcji, bo ty musisz. Wszędzie są nieetyczne praktyki rynkowe. Ludzie, przestańcie odwalać takie rzeczy, bo to tylko świadczy nie o tym, że robicie coś nielegalnie, tylko że nie umiecie sprzedawać. Nie umiecie sprzedawać swoich produktów, to tylko o tym świadczy. Bo wpychacie ludziom na chama te rzeczy, których oni nie chcą, bo sprzedaż musi być. Spoko, że musi być sprzedaż, tylko na dobrą sprawę, no nie w taki sposób. I tyle w tym temacie. Pracujcie, pracujcie nad sprzedażą, a nie nad wtykaniem ludzi rzeczy, które nie chcą, bo później tacy ludzie i tak będą na was wieni, jak diabli i będą same złe, negatywne opinie. A wy myślicie, że co, jak komuś dacie karę, albo przypieprzycie jakieś różne rzeczy, nie wiem, będziecie urywać łącze, albo przypieprzycie karę, albo jak będziecie zmuszać do, do podpisywania jakichś nowych umów, albo umowa jest terminowa, a wy będziecie po prostu w nieetyczny sposób na, mówić ludziom, że a, no to jak umowa się skończyła, no to bezterminowo dalej leci. No właśnie nie ma czegoś takiego, że bezterminowo, bo umowa jest terminowa. Terminowa znaczy jest termin wygaśnięcia umowy, zakończenia tej umowy w ogóle. I do widzenia, nie ma nic dalej.
W jakim ja kraju żyję? No nic, to z ubezpieczeniami, operatorami telekomunikacyjnymi. To są przykłady nieetycznych praktyk, praktyk, praktyk rynkowych. Praca i sprzedaż tych usług. Praca i sprzedaż, a nie wtykanie ludziom, czego nie chcą. Dziękuję.